Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Kłaniam się Państwu, witam naszego gościa, profesor Władysław Teofil Bartoszewski, Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska, Trzecia Droga.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie profesorze, to zacznijmy od razu z wysokiego C. Słyszę, że jest jakiś bunt w ramach ruchu Hołowni względem kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Pierwsze słyszę.
No, Radosław Lubczyk ponoć stał się takim człowiekiem, przez którego tam jeden po drugim kandydaci od Hołowni rezygnują.
No, ja nie, nie panuję nad tworzeniem list ani przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, ani na, nawet przez Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicję Polską. Um, zawsze są jakieś animozje, zwłaszcza jeśli chodzi o własne listy, bo naprawdę mało kogo interesuje w PiSie, kto, kto jest na listach P O i mało kogo interesuje w P S L-u, kto jest na, liście, na liście w, PiS, w PiSie, ale listy wewnątrz partii to bardzo...
No bo to jest, proszę państwa, tak, jest wróg, jest wróg śmiertelny i kolega z listy.
No tak to, tak to wygląda w każdej partii. Ja mam w tej chwili bardzo miłe rozmowy z kolegami i koleżankami z innych partii, którzy się cieszą, że nie jestem u nich, bo, bo wtedy byłoby trudno się ze mną rozmawiać.
Mhm.
A tak to możemy jak ludzie i nawet się uśmiechają.
Tak?
Tak jak rozmawiają. No i, i serdecznie, jest dużo, dużo lepsze są stosunki teraz niż na początku kadencji.
I nawet pewnie serdecznie życzą, nie?
Ta końcówka, wszyscy bardzo serdeczni i życzliwi.
Mhm. Zaskoczeniem dzisiejszego dnia jest decyzja pani profesor Joanny Senyszyn, która podjęła decyzję o tym, że startować będzie do Senatu z własnego bloku, jako kandydatka niezależna. Tłumaczenie pani profesor jest co najmniej śmieszne, ale przyjmijmy je na potrzeby naszej rozmowy. Otóż ona nie będzie rywalizowała z waszym blokiem senackim, tylko ona będzie odbierała głosy PiSowi.
No tak, bo PiS to jest taka partia socjalistyczna z lekkim obłędem nacjonalistycznym, ale jest to partia socjalistyczna. Ja to wszystkim członkom tego ugrupowania mówię w twarz, że konserwatywni to jesteśmy my z P S L-u, a wy to jesteście socjaliści.
No, no i co? I wierzy pan w to, że pani profesor rzeczywiście będzie głosy PiSowi odbierała?
Jest elektorat socjalny, który ewidentnie pani profesor Senyszyn reprezentuje. Po części przynajmniej.
Mhm. No a w takim razie kandydatka Biejat to kogo reprezentuje?
Nową lewicę.
Nie, P S L też.
No tak, no dlatego, że mamy współ, znaczy zgodziliśmy się. Panie redaktorze, był podział, każda, każda formacja miała określoną liczbę kandydatów, które mogła zaproponować na, potencjalnie na miejsca biorące. Um, i, i, i tam my dostaliśmy sporo tych miejsc akurat. Um, lewica mniej, lewica mniej, ale potem dostaliśmy miejsca w okręgach, które teoretycznie powinny przypaść senatorom PiSu.
dwadzieścia, jeżeli mnie pamięć nie myli.
Ale powód, dla którego myśmy dostali tak wiele miejsc w tych okręgach, było to, że wszyscy uznali, wszystkie partie opozycyjne uznały, że my, czy nasi kandydaci mają, jed, jako jedyni mają szansę wygrać z kandydatami na senatorów z PiSu, bo jesteśmy po prostu bliżej centro-prawicy niż inne partie koalicyjne.
Mhm. A Platforma dzisiaj gdzie jest? Po której stronie?
No, Platforma jest raczej w centrum-lewicową partią i, i stara się...
Taki centrolew, tak?
No taki ce, prawie centrolew, prawie centrolew. <laughs> Um, akurat akurat um, Wincenty Witos to takim wielkim lewakiem to nie był, ale <laughs> nawet miał pewne powiązania polityczne z endecją, no więc tego się nie da przełożyć na lewą stronę, strony politycznej. Ale oni są oczywiście partią centrolewicową. To nie jest platforma Płaszyńskiego, Olechowskiego i Tuska, tylko to jest platforma pana przewodniczącego Tuska, który,
No nawet się rymuje, tak, tak. Po trosze.
który, który uznał, że trzeba iść w tę stronę. Mam nadzieję, że Lewica przekroczy próg, no bo to byłoby straszna rzecz, gdyby nie przekroczyli.
Mm, sugeruje pan, że lewi- z lewicą jest aż tak źle?
Nie jest najlepiej, tak bym powiedział.
Tylko tak, ja przypomnę, idą na pięć punktów procentowych, a wy na osiem.
Tylko że oni mają troszkę mniej w sondażach niż my, a nam, nam, nam ty...
No ale oni mają trochę większe doświadczenie i zdaje się, stukali się w głowę i mówili, co wy robicie, idźcie na pięć.
Tak, tak też nam mówili, owszem, bo bardzo oni są życzliwi. Natomiast, natomiast po, poprzez kradzenie elektoratu lewicy Platforma powiększa swój, swoje możliwości, no ale jeżeli zepchnie lewicę poniżej progu, no to mam nadzieję, że tak się nie stanie.
A jeżeli w, będzie powtórzony manewr i powtórzy go Donald Tusk, ten z dwa tysiące piętnastego roku, przed samymi wyborami powie tak, po co właściwie marnować swój głos i po co tam głosować na trzecią drogę, skoro jest taka formacja, która ma reprezentację wszystkich yy, kół, klubów, ideologii i całej innej reszty, to jest Platforma Obywatelska. No to co wtedy?
Tylko że to nie jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i pan przewodniczący Tusk e, nazbierał sobie bardzo dużo elektoratu e, negatywnie do niego nastawionego. W związku z tym taki numer nie może być powtórzony. A już nawet w dwa tysiące siódmym roku pan Tusk apelował, żeby głosować na, jak nie na P O, to na P S L. I tak to też się stało.
No tak, tylko wtedy miał stuprocentową pewność, że ewentualnie będziecie koalicjantami, a dzisiaj już takiej pewności nie ma.
No, my chcemy być koalicjantami z partiami demokratycznymi, partiami opozycyjnymi i
Wszystkie partie w naszym kraju są demokratyczne. Jeżeli mają rejestrację i są w tym katalogu partii zarejestrowanych, no to są demokratyczne. Państwo demokratyczne, partie demokratyczne.
są, dem, są, dem, są demokratycznie wybrane, ale może niekoniecznie hołdują ideom demokracji. Ja na przykład patrząc na wybrane w legalnych wyborach w Republice Federalnej Niemiec partię A F D, Alternative für Deutschland, nie uważam jej za partię, która chce kontynuować demokratyczny system ustrojowy Niemiec.
Ale zdaje się, że wszystkie inne partie, w tym Olaf Scholz, słuchają, co ma A F D do powiedzenia, bo dzięki temu stanowisku A F D powstała chociażby mniejszość blokująca do tego paktu migracyjnego. Nagle, ni stąd, ni zowąd.
I no, to
Można? Można. I legła w gruzach tutaj w naszym kraju narracja, że w ogóle nie ma tematu paktu migracyjnego, że to w ogóle nie jest żaden temat i w ogóle nikt o tym nie mówi. No skoro sami Niemcy już widzą, co się dzieje i oni dołączają do Polski i blokują to, tak, no to chyba coś na rzeczy jednak jest.
no Niemcy zagłosowali, tak, zablokowali to, zablokowali to. Było, bo to te, w tej chwili tego, to, ten temat zniknął, natomiast, na, natomiast no nie jest to partia, którą ja określił jako partię demokratyczną, mimo że wygrała w demokratycznych wyborach.
No dobra, ale co ma A F D, powiedzmy teraz, do polityki polskiej?
No to, że, to, że no po pierwsze jest to bardzo antypolska partia, więc ma, bo jest zdecydowanie negatywnie nastawiona do Polski, bardzo pozytywnie nastawiona do Rosji i to, to dla mnie ma znaczenie akurat.
No nic. No co panu za różnica, czy C D U, czy C S U, czy A F D, to przecież przypomnę, że to Merkelowa była z C D U i z C S U, a nie z A F D i robiła deale z ruskimi.
No ale to, no tak, ale to jest, to jest, to jest taki wilhelmiński pogląd na świat, że liczy się tylko, liczą się tylko Niemcy i Rosja, to jak za, za pierwszego Wilhelma, a nie, czyli Bismarcka.
No to chyba nawet, ale to zdaje się nawet chyba do hymnu niemieckiego, bo tak są nawiązania. Deutschland, Deutschland über alles.
I tylko się liczy Rosja, Niemcy i Rosja, a to co pośrodku jest bez znaczenia. Potem do tego doszli, i to byli oczywiście politycy konserwatywni, potem do tego doszli um, nie, um, socjal, po wojnie doszli do tego socjaldemokraci, którzy w, praktykowali i do tej pory praktykują tak zwany czerwony wilhelminizm, um, czyli to samo, tylko czerwono.
Dlaczego nie poparliście uchwały dotyczącej tego, że sobie nie życzycie, żeby ktokolwiek ingerował w przebieg wyborów w naszym kraju?
My sobie nie życzymy, tylko że uchwała była sformułowana w taki sposób, że, że, że myśmy nie chcieli na nią głosować.
O,
Myśmy nie głosowaliśmy nad nią. Nie, i, i
no, no to tak, no. Małgorzata Kidawa-Błońska na przykład jest zwolenniczką referendum, ale to zależy kto i jakie pytania ustala. No to jeżeli PiS, to rozumiem, że trzeba być przeciw, tak?
no nie, ale to
Gdyby ona ustalała, to trzeba by było być za.
akurat referenda są bardzo istotną częścią demokracji, zwłaszcza w sprawach bardzo ważnych i w sprawach, które dzielą naród. I mieliśmy takie referenda, które były podstawowe dla, dla, dla naszego państwa, na przykład w dziewięćdziesiątym siódmym na temat konstytucji, bo to jest dość istotny akt prawny, a, a, a potem referendum o przystąpieniu do Unii Europejskiej, które no, dzięki któremu, dzięki temu, że wybraliśmy, że jednak wejdziemy, Polska wygląda zupełnie inaczej niż przed dwa tysiące czwartym roku.
No to od razu pan mówi, dzięki Kościołowi rzymskokatolickiemu w naszym kraju
Kościół, Kościół niewątpliwie spełnił ogromną rolę. Referendum było dwudniowe, przypominam. Episkopat polski plus papież Jan Paweł drugi, nasz papież mówił, żeby iść głosować i papież miał wyraźnie proeuropejskie wystąpienia. No i naród jednak się posłuchał tutaj głowy Kościoła, co nie zawsze miało miejsce, i, i zagłosował tak, że no ja jeżdżę po, jeździłem po polskiej wsi trzydzieści lat temu czy czterdzieści lat temu i jeżdżę po polskiej wsi teraz i ona zupełnie inaczej wygląda dzięki temu, że, że jesteśmy w Unii Europejskiej.
ludziom żyje się dobrze.
Ludziom dzieje się znacznie lepiej niż, niż poprzednio. Jest inna infrastruktura. Teraz oczywiście PiS robi wszystko, żeby tych rolników dobić, ale
Nie, ta, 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 ale ja już wiedziałem, że będzie taki przekaz podprogowy polityczny.
no jak pan redaktor mi mówi, że ludziom się na wsi żyje dobrze, to ja gwarantuję, że się nie żyje dobrze, dlatego że rolnicy, którzy protestują przeciwko nie e, pohamowanemu e, importowi ukraińskiego zboża, które miały jechać do Afryki Północnej i na Bliski Wschód, a zalega silosy elwarów w Polsce, importowi pięćdziesięciu tysięcy ton malin, które doprowadziły tego, że, do tego, że nie, nie opłaca się w ogóle ich produkować, i innych owoców miękkich, um, i, i braku możliwości rozwoju.
No dobrze się ludziom żyje. Przeciwko czemu? Dołączycie w takim razie do PiSu po piętnastego września, kiedy Komisja Europejska będzie chciała pootwierać te granice i na nowo zrobić yy, hulaj dusza piekła nie ma z yy, produktami rolno-spożywczymi ukraińskimi?
Jesteśmy absolutnie przeciwni otwieraniu granic bez zapewnienia korytarzy tranzytowych i, po, i suchych portów do, prze, do, do wywozu tego zboża z Polski. Myśmy,
Ale to przecież nie, nie, my, panie profesorze, my mylimy pojęcia, bo o ile tranzyt w dalszym ciągu idzie, to nie jest tak, że granice są zamknięte, tylko teraz każdy kilogram pszenicy czy żyta, które przez Polskę idzie, jest rzeczywiście y, tak naznaczone czy oznaczone, że się nad tym czuwa i to idzie rzeczywiście poza Europę. Natomiast Komisja Europejskiej się marzy znów po piętnastego września otworzyć granice i niech sobie po prostu ta rolno-spożywka spływa do Polski tak jak wcześniej. Bez żadnej kontroli, bez żadnego nadzoru i bez żadnych reguł.
ale no, kontrolę, kontrolę to miał sprawować rząd i inspektorat sanitarny, a, a rząd wprowadził, rząd wprowadził kategorię zboża technicznego, którego nikt nie wie.
Nie, to nie ten rząd, bo akurat to zboże techniczne co najmniej od roku dwa tysiące ósmego, jeżeli mnie pamięć nie myli, funkcjonuje w ogóle w obiegu.
Tylko że to zboże techniczne wjeżdżało do Polski z Ukrainy i przestawało być technicznym, bo z tego pieczono chleb. A to jest niedozwolone. Czyli tutaj naruszono przepisy.
A sugeruje pan, że wcześniej to zboże techniczne było rzeczywiście do czyszczenia młynów? Panie profesorze.
Nie, nie było takiego, takiego problemu z, z milionami ton zboża, do, które do nas przyjeżdżały.
Znaczy problem był, tylko się o nim nie mówiło. Poza tym też warto przypomnieć, że zboże ukraińskie jest też w takich partiach, które są jako bezcłowe wysyłane. Też Unia Europejska na to wyraziła zgodę.
Tak, ale dlatego myśmy złożyli projekt już ponad rok temu, w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, żeby wprowadzić kaucję na wwóz ukraińskiego zboża, które kaucja nie jest cłem i, part, i Polska może taki, taki system wprowadzić bez zgody Brukseli. I że każda tona ukraińskiego zboża wjeżdża do Polski, płaci się kaucję tysiąc złotych za tonę i przy wyjeździe z Polski ta kaucja jest zwracana. To, to wtedy robi nieopłacalne sprzedaż.
No to ta, to ta kaucja, to ta kaucja byłaby wyższa, niżeli tona zboża w ogóle.
Ale wtedy było zboże droższe. Rok temu zboże było droższe. Pan Kowal, czy minister Kowalczyk, pre, premier Kowalczyk uważał, żeby rolnicy lepiej go nie sprzedawali, będzie jeszcze droższe.
Panie profesorze, będziemy stawiać kropkę.
No, wszystko spadło.
Idąc słowami Donalda Tuska, myśli pan, że chleb będzie po trzydzieści złotych?
Nie, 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 dlatego że zboże, jeżeli wpuścimy zboże ukraińskie bez żadnych ograniczeń, to cena pszenicy tak spadnie, że chleb będzie znacząco tańszy.
A idąc z panem Kołodziejczakiem, paliwo to będzie po piętnaście czy nie?
To myślę, że po piętnaście to nie będzie, dlatego że się raczej, raczej się stabilizuje na, na dość wysokim poziomie, ale raczej się stabilizuje.
To co, po dziesięć będzie?
To, to proszę pytać pana Kołodziejczaka, bo on miał takie, e, e, takie projekcje.
Nie, dzisiaj twierdzi, że to nie on, tylko stacje benzynowe i że został wprowadzony w błąd.
No to ja nie mam tutaj wiedzy, co stacje benzynowe mówiły do pana Kołodziejczaka i odwrotnie.
Profesor Władysław Teofil Bartoszewski. Dziękuję panu, państwu, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko. Start.